Pięć długich lat królestwa północne leczyły rany po Wielkiej Wojnie. Tysiące istnień pochłonęła zaraza i głód. Ocalałe komanda elfów i krasnoludów zapadły głęboko w lasy i zbierały siły do ostatniego, rozpaczliwego zrywu. Na traktach i gościńcach, na polach dawnych bitew niepodzielnie rządziły potwory. Coraz częściej można było usłyszeć pytanie. Gdzie są Wiedźmini? Północne rubieże Kedwen, góry Sine. Rok 1270. Pięć lat po wielkiej wojnie. Gdzie ja jestem? Połóż się. Wszystko w porządku. Nie mam pojęcia, gdzie byłeś, ale najważniejsze, że żyjesz. Aczkolwiek wyglądasz, jakbyś wygrzewał się z grobu. Nic nie pamiętam. Wkrótce pogadamy na spokojnie. Zbliżamy się do Kermorem. Jesteśmy w domu. Leo, biegnij po trys. Nasz czas dobiega końca, Wiedźmini. Cieszcie się, póki możecie. Źle! Nie było parady! Ile razy mam powtarzać? Po piruecie zawsze parada ukośna na plecy! Zawsze! Minęły zaledwie dwa dni, odkąd cię znaleźli. Mhm. Mm to w dużej mierze twoja zasługa. Dziękuję, Tris. Nie ma za co. Przypominasz sobie coś? Niewiele. Spójrz na dół. Znam te ruchy. Piruet, zasłona, cięcie. Nie wiem dlaczego, ale kiedy z tobą rozmawiam, czuję więź. Wiem, że byłaś kimś ważnym. Geralt, my. A! muszę to przemyśleć. Z tym nie będzie problemów. W Kermoren czas płynie powoli. Udało się! Nie było najgorzej. Odpocznij chwilę. Jak sądzisz, Geralt, nadaje się już na szlak? Poczekajmy no na resztę! Jest sam. Magister obiecał pięćdziesiąt orynów za każdego odmińca. Jest! Wesemirze, mamy gości! Zamknę bramę biegnij do manekinów i bierz miecz! Herald, jak się czujesz? Nic mi nie jest. Ktoś wie, kim są napastnicy? Zwykli bandyci nie odważyliby się zaatakować Kermoren. Tyle to i my wiemy, Marigold. Może wykorzystasz swoje sławne czary. W swoim czasie, Lambert. Wystarczy. Trzeba sprawdzić, czy nie przedostali się inną drogą. Idziemy na górny dziedziniec. Co się dzieje? Próbują wyważyć bramę. Bez starana mogła sobie próbować. Możesz, Mord, co to za byt? Przeraza. Będzie ciężko. To Sawola, znam go. Chorobliwie ambitny, amoralny moralny magik. Chodzą, przygotujcie się! Jest ich więcej! Dostali się na górny dziedziniec! Ten w okularach to magister, zabójca do wynajęcia. Wyczuwam magię, tam musi być czarodziej. Magister, znasz drogę do roboty. Magister jest ścigany listem gończym w Redanii Temerii i Kedwen. To kawał bydlaka. Ale czarodziej? <laughs> Nie słyszałam o nim. Bardzo to wszystko ciekawe, Gold, Ale bardziej mnie interesuje, czy możesz unieszkodliwić tego Savolle. Resztę załatwimy po wiedźmińsku. Mogę spróbować. Uwaga, zbliżają się. Przeraza to jeden z najgroźniejszych potworów, z jakimi miałem do czynienia. Ale ma słaby punkt. Jest bardzo wrażliwa na hałas. Dzwony na górnym dziedzińcu! Dokładnie. Eskel, Lambert, pomożecie mi zatrzymać przerazę i bandytów. Leo, trzymaj się z tyłu. W tym czasie Geralt otworzy nam bramę na górny dziedziniec. Kiedy już tam będziemy, Tris, mogłabyś zatrzymać Savolle i jego zielonego pupila, żebyśmy mogli się przygotować przed walką? Coś wymyślę. Zatem do dzieła! Na początek trochę ich tutaj wykrwawimy. później wycofujemy się na górę. Geralt, musisz się przebić po murze do zniszczonej wieży. Jest tam przejście na górny dziedziniec. Mam iść sam? Nie żartuj, to tylko bandyci. Magister to rzeczywiście morderca, ale to tylko człowiek. Będziemy czekać pod bramą. Musisz ją otworzyć. Z fartem, wilku!